Ja natomiast będę łowił na przynęty pływające, czyli pop-upy, różnego rodzaju sztuczne przynęty. Jeśli chodzi o miejsce, przypadło mi z lewej strony. Jest to zachodnia część zbiornika, piękna zatoka z dużymi możliwościami. No, ja wczoraj obrzucałem to miejsce markerem y, z ciężarkiem. Y, no, mam tutaj dwa takie, dwa swoje typy. Pierwszy to zwalone drzewo, a drugi, który bardziej mnie zaciekawił, no jest to mm, miejsca wzdłuż, pas wzdłuż brzegu. Miejsce bardzo ciekawe, stromy stok, usłany kamieniami, żwirem, który przechodzi w płaskie dno. Tam natomiast występuje więcej namułku. Pogranicze, pogranicze właśnie tych dwóch rodzajów dna oraz tej stromej skarpy z płaskim dnem będę chciał obławiać. Odległość od brzegu nie jest zbyt duża, mianowicie wynosi ona od trzydziestu do sześćdziesięciu metrów, więc dwie rzeczy. Przede wszystkim precyzja podania zestawu, a druga rzecz spokój, no bo ryby, ryby <laughs> wiadomo, możemy łatwo spłoszyć i wtedy niestety nic nie będzie z tego, nie będziemy mieli żadnego sukcesu. W ciągu dnia, jeśli nie będzie brań, yy, tak sobie wymyśliłem, że to miejsce koło tego zwalonego drzewa spróbuję obłowić yy, z Y-rigiem. No, warunek jest taki, że przede wszystkim ryby muszą się tam pokazywać, musi być ciepło, no i słonecznie. No, prognozy, prognozy mówią, że tak właśnie będzie, więc zrobię wszystko, żeby złowić karpia większego od Moniki, no bo taki jest cel naszej wyprawy. Czy kulki pływające będą bardziej skuteczne od tonących, czy długie włosy od krótkich? No wszystko to wyjaśni się w, w ciągu najbliższych dni. No nic, nie, tracą, nie tracąc czasu, ja się biorę za nęcenie. Mam tutaj kulki, kobrę, to co lubię najbardziej. No nic, ja już nęcę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Ok, to teraz powiem Wam, jaki jest mój pomysł na tą zasiadkę. Po wylosowaniu tego miejsca, a także tego, że będę łowił na kulki pływające. Nie ma tu żadnej filozofii. Małe pop-upy, czternaście szesnaście milimetrów. Wymienne przypony, w razie gdybym chciał stosować kiełbaski, ale na początku nie będę tego robił, bo wiem, że Monika ma taki zamiar i nie chciałbym, <laughs> nie chciałbym jej kopiować. Sztywne przypony, tak zwane łamańce, żeby, żeby przy rzucie nic się nie poplątało. Jeśli chodzi o smaki, różnorodność. Wędka skrajna prawa, tu mamy łososia, tu mamy no, taki nasz wyrób, jak to mówią Czesi, korzeni. No i ostatnia kulka to jest taki łamaniec, yy, kałamarnica z pomarańczą. No i mój pomysł jest taki, że zamiast yy, siatek P V A zastosuję gotowe pasty i odpowiednio tak sobie wymyśliłem, że do kulki łososia założymy pastę Fluo Red Krill. Oblepiamy nią ciężarek. No, aromat jest dosyć mocny. Zobaczymy, czy spodoba się karpiom. Drugi zestaw, tak zwane korzeni. Tutaj G L M muszla. Inny kolor, inny zapach. Troszeczkę bardziej śmierdzący. No i został nam ostatni, tak zwany łamaniec. Mamy tutaj pomarańcze z kałamarnicą. Ja zastosuję sekretną kałamarnicę. Kolejny kolor biały. Zobaczymy, czy się spodoba.
Aromat jest naprawdę mocny i no może okazać się to bardzo skuteczne, szczególnie że jest tutaj dosyć dużo mułu, tak jak Wam mówiłem. Więc pierwsze co to przyciągnie karpie zapach, a później mam nadzieję nasza kulka, która w obrębie tego zapachu będzie, skutecznie skusi karpia do brania. No nic, pora zarzucić i zobaczymy, co to przyniesie. Tak jak mówiłem, blisko brzegu, pod same patyki. Tutaj bardzo ważna jest precyzja. Dokładnie tutaj. Drugi korzeni. <laughs> Troszeczkę dalej, ale też pod patyki. Musimy bardzo uważać podczas holu, ponieważ haczyki, które tutaj możemy stosować, są to haczyki bezzadziorowe. Ja używam rozmiaru sześć. Teraz znowu precyzja rzutu. Mamy tutaj tłustego łososia. Azymutem będzie to drzewo po tamtej stronie. Przyhamujemy. Jest idealnie. Mamy wszystkie wędki zarzucone. Pozostaje nam tylko no, czekać na te największe. Większe od tych, co będzie łowić Monika. Ale czy tak będzie? No tego niestety nie wiemy.